Poniedziałek, 18 tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z Księgi Liczb znowu słyszymy o narzekaniu Żydów na pustyni. Tym razem nie na brak chleba, ale na brak mięsa. Uprzykrzył się już im ten pokarm manny i chcieliby coś więcej, chcieliby coś po prostu bardziej konkretnego i znowu narzekają na to, że w Egipcie było lepiej, że w niewoli było lepiej. Zaskakujące jest to tym razem, że Mojżesz się denerwuje, że Mojżesz się już ma tak już dość ludzi po prostu, że prosi Pana Boga, żeby coś po prostu zrobił, nie? Żeby coś zrobił. Nawet mówi, skoro ze mną tak postępujesz, to raczej mnie zabij, jeśli darzysz mnie życzliwością, abym nie patrzył na swoje nieszczęście, bo ja już nie umiem sobie poradzić z tym ludem, któremu muszę przewodniczyć. Myślę, że wielu ludzi ma takie doświadczenie w życiu, że dojdziesz do takiej ściany, że już masz dość narzekania swoich dzieci, dość narzekania żony, męża, dość narzekania pracowników, pracodawcy, że po prostu ludzie już cię do skrajnego, można powiedzieć, wyczerpania, że cię doprowadzają. Ważne, żeby sobie powiedzieć, że to nie znaczy, że jesteś niedobry, że jesteś fatalny, że to znaczy, że to jest część naszego życia, jak część życia Mojżesza, część po prostu bycia w relacjach, bycia w pracy, bycia w jakichś układach. No, człowiek po prostu samotny no nie będzie się irytował na innych, najbardziej go będzie może irytował brak innych. Ale że to jest jakby trochę cząstka normalności tego życia, że czasem taka ściana w życiu musi być, kiedy no naprawdę rozkładasz ręce i nawet wolałbyś umrzeć niż żyć w takiej sytuacji. Ważne, żeby spróbować jednak w tej sytuacji udać się do Pana Boga, naprawdę poświęcić czasu na modlitwę, może nawet wyjechać na jakieś rekolekcje dwu-, trzydniowe, może po prostu odciąć się trochę od ludzi, bo oni też mogą być męczący, bardzo męczący. Oczywiście to jest trudne, jak się ma małe dzieci, to jest trudne, jak się jest związany z kimś, gdzie nie da się to za bardzo zrobić przerwy, ale naprawdę zadajmy sobie pytanie, czy to rzeczywiście jest niemożliwe. Czy to nie jest tak, że nie można uruchomić niebo i ziemię, żeby stworzyć sobie taką przestrzeń, że ja jednak muszę odejść, jakby muszę zbliżyć się do Pana Boga i w Nim szukać siły na to, żebym sobie mógł poradzić z ludźmi, którzy na danym etapie doprowadzają mnie do skraju rozpaczy. Psalmista mówi tak: mój lud nie posłuchał mego głosu, Izrael nie był mi posłuszny, zostawiłem ich przeto ich twardym sercom, niech postępują według swych zamysłów. No i skutek jest taki, że gdyby Izrael słuchał Pana Boga, no to tłumaczy po prostu Pan Bóg przez psalmistę, żeby zgniótł ich wrogów, że obróciłby rękę na ich przeciwników, a skoro my nie chcą słuchać, to niech sobie sami radzą. No, brzmi to troszeczkę tak obcesowo, ale jest coś w tym niesamowitego. No, skoro nie chcesz mnie słuchać, wolisz się obżerać, no to proszę bardzo, to będziesz wyglądał, jak będziesz wyglądał, nie? Skoro nie chcesz mnie słuchać, wolisz się upijać, no to wpadniesz w alkoholizm i zobaczysz, jakie potem jest życie. Skoro masz w nosie po prostu kwestię przebaczenia i darowania winy, no się upierasz, no to zobaczysz, jak na tym. To nie jest kwestia takiego obcesowego <laughs> traktowania człowieka, tylko to jest kwestia pewnego rodzaju praw, które są w naturze, które są w życiu, które są gdzieś wypisane i które my nazywamy po prostu wolą Bożą. Trzeba słuchać Pana Boga. Jeżeli Pana Boga nie będziemy słuchać, to nas zostawi z naszymi projektami, z naszymi pomysłami, a wtedy się dopiero pokaleczymy. Jest coś niesamowitego w naszej naturze ludzkiej, że ciągle się opieramy, żeby nie słuchać Pana Boga. A jak potem nie słuchamy Pana Boga, to widzimy, żeśmy na tym naprawdę wyszli gorzej. To nie chodzi o to, że nie jesteśmy wolni, tylko chodzi o to, żebyśmy byli mądrze wolni. Ewangelia znowu opowiada o cudzie rozmnożenia chleba, ale skupmy się na pierwszym zdaniu. Gdy Jezus usłyszał o śmierci Jana Chrzciciela, oddalił się stamtąd łodzią na pustkowie osobno. Kiedy usłyszał o tym, że Jan Chrzciciel, krewniak z rodziny, 6 miesięcy starszy od niego, kiedy słyszał, że on umarł, oddala się, chce zostać sam, chce to przemyśleć sam. Oczywiście potem go ludzie dopadają i za dużo tej przestrzeni nie ma, ale to jest bardzo symptomatyczne, to ta chęć bycia samemu w takich sytuacjach. Trochę może podobnie, nie do końca, ale przypomina mi się, kiedy Hiob zachorował, to przyjaciele przyszli do niego i przez tydzień nic nie mówili. Byli koło niego, ale nic nie mówili. Chcieli wejść w taką przestrzeń ciszy, bo brak słów wobec tego cierpienia. I czasami my przegadamy z ludźmi, czasami przedyskutujemy, czasami się nam wydaje, że słowa rozwiążą wszystko, a może nie. Może właśnie osobność, może samotność, może milczenie. Może to jest dobry sposób na to, żeby największe tragedie przeżywać sam na sam z Panem Bogiem. Ludzie są bardzo pomocni, ale ta relacja sam na sam z Panem Bogiem daje człowiekowi taki wymiar, jaki żaden inny człowiek nie może nam go dać. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.